Dziękujemy bardzo serdecznie za nominację Centrum Sportu i Rekreacji w GaszynChallenge. M L K S Krajna przystępuje do wykonania zadania.
Gotowi? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć.
Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękujemy za nominację. Nominujemy Grom Więcbork, Kamionkę Kamień Krajeński i dwie firmy Eggersmann, spółkę z o o oraz firmę Phenix z Sępólna Krajeńskiego. Dziękujemy jeszcze raz.